Chłopaki. Co chcecie otrzymać w walentynki? Niczego nie oczekuję. Chciałbym, aby ktoś zaskoczył mnie czymkolwiek. Aby pokazać, że mnie kocha. Moja żona i ja pracujemy. Mamy syna, a koniec końców bardzo łatwo jest wrócić do domu i po prostu się załamać. Spędzamy czas z synem. Potem oglądam mały telewizor lub gram w grę. Ona bawi się telefonem lub kładzie się wcześnie spać. Na walentynki chcę wrócić do domu i kazać jej ubranej w ładną sukienkę otworzyć mi drzwi z uśmiechem na twarzy i powiedzieć: tak bardzo za tobą tęskniłam. W walentynki chciałbym, żeby ustaliła warunki rozwodu. Żebym mógł kiedyś cieszyć się tym świętem. Chcę się przytulić. Proszę. Moja dziewczyna od 2,5 roku właśnie rzuciła mnie przez telefon 3 dni temu. Wszystko, czego chcę na walentynki, to beczka whisky, która zatopi moje smutki. Chciałbym w końcu dobrze się wyspać. Chcę zostać burmistrzem cyckowego miasta. Szczerze. Po prostu chcę, żeby jakaś dziewczyna spędziła ze mną czas. Nie potrzebuję nawet się z nią kochać. Po prostu chcę, żeby dziewczyna, która jest naprawdę mną zainteresowana, spędziła ze mną chociaż chwilę. Poczuć ciepło, za którym tęsknię co rok w walentynki. Na wypadek, gdyby moja żona to czytała. Potrzebuję tylko ciebie. Nie chcę niczego. Będę grał i oglądał Netflixa jak przez całą resztę swojego życia. Loda.